Pisał mi pan mnóstwo
Wulgarnych wiadomości.
Przepraszam bardzo, bardzo.
Sprawa jest na prokuraturze, jest
Stalking. Proszę natychmiast przyjechać na Jana Pawła dwadzieścia siedem.
tu jest dwadzieścia siedem.
Jak? Przecież sprawa jest poważna. Pan przekroczył wszelkie granice poczucia jakiegoś... Ja się nie czuję bezpiecznie y, tutaj. Jechał pan do y, Olsztyna.
Tak, to prawda, przyznaję się.
Przyjechał pan na Waksykam. No i co pan sobie myślał? Przecież pan mi życzył.
No to nieprawda, chcieli to było, to było tylko wygry żarty, to, to, to były żarty, to były tylko żarty.
To nie są wygłupy.
Y, życzył mi pan, że, że mnie pan uderzy, że, y, że gwa... Jakie wygłupy? Przecież to jest chore.
Nie proszę pani o wysłanie zarzutów. Nie, to o to pani w ogóle nie prosi. Poproszę o pani o wybaczenie i o danie mi szansy.
Pan y, naruszał moją strefę komfortu, y, bezpieczeństwa. Pan był w tym hotelu, w którym ja byłam?
Nie byłem tam. Byłem tylko, tylko pod byłem.
No to co?
Jak pan był w stanie pisać do piętnastoletniej dziewczyny, wiedząc, że ona ma piętnaście lat, tak obrzydliwe i seksualne wiadomości? Przecież to jest okropne.
E, To jest niemoralne. A, a moim zdaniem to, to nie jest tak, że, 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 że jest, jest e, jest moralność, ale, ale jest bardzo moralność.